Kotlety mielone, które wychodzą mięciutkie, soczyste i pełne smaku. Zupełnie jak na obiadku u mamy. Sekretem najlepszych kotletów mielonych jest użycie czerstwej bułki, którą namoczymy w mleku. Posłuchajcie, ona jest już taka no kilkudniowa. Taka bułka jest właśnie najlepsza. No ale jeżeli będziecie mieli tylko i wyłącznie bułkę świeżą, no to jak najbardziej ona tutaj również się sprawdzi. No i cóż ja muszę teraz zrobić, to pokruszyć tę bułkę w miarę drobno do miseczki. To chwilę zajmie. Jedna taka mała bułka pszenna wystarczy na kilogram mięsa mielonego. Do rozdrobnionej bułki wlewam teraz mleko, 3, 4, 4, 4, 5 łyżek mleka. Wymieszam to, poczekam, aż ona troszkę tym mlekiem nasiąknie, a następnie postaram się rozdrobnić tę bułkę jeszcze na całkowitą papkę. Bułka była dość mocno przesuszona, także tutaj potrzeba jeszcze trochę mleka. Jego powinno być tyle, żeby ono całe zostało wchłonięte przez bułkę, no a jednocześnie ta bułka nadal ma zachować taką w miarę plastyczną konsystencję, coś takiego jak teraz. Daję temu kilka minut, no i wrócę tutaj za momencik po to, aby tę bułkę jeszcze później dokładnie właśnie w taki sposób rozdrobnić. A w tym czasie posiekam tutaj dwie w miarę duże cebule. No i to jest kolejny sekret dobrych kotletów mielonych. Tę cebulę muszę teraz wrzucić na patelnię i leciutko zrumienić na odrobinie oleju, tak aby ona zmiękła. Gdybym dodał cebulę w takim stanie jak teraz do mięsa, potem ona w trakcie jedzenia w kotletach niefajnie by chrupała. No i rzecz równie ważna, zrumieniona cebulka po prostu nabiera fantastycznego aromatu, którym potem podzieli się z naszymi kotlecikami. Bułka zdążyła fajnie nasączyć się już mlekiem. No i teraz właśnie tak przy pomocy łyżki staram się ją jak najbardziej rozdrobnić, aby ona się potem po prostu dokładnie połączyła z mięsem, tworząc taką jednolitą masę kotletową. Dodam tutaj teraz mięso mielone, którego mam niecały kilogram. Wbijam też jedno jajo. Pora dodać tutaj także zrumienioną cebulkę. Doprawiam sporą ilością czarnego pieprzu. Rzecz jasna, najlepszy jest taki świeżo mielony. Ma zdecydowanie najwięcej aromatu. Sól dodaję jedną płaską łyżeczkę. No i bułka tarta to jest składnik, który nam tutaj pomoże związać kotlety. Bułka tarta wchłonie nadmiar wilgoci. Później pozwoli nam to właśnie ładnie uformować kotlety. Na razie Półtorej łyżki bułki tartej. Zobaczymy, jak wyjdzie nam ta masa, w razie czego bułki można jeszcze dosypać, no ale ogólnie zasada jest taka, że im mniej, tym lepiej. No i cóż ja teraz robię? Najpierw mieszam to dokładnie przy pomocy dużej łyżki, a już za chwilę będę wyrabiał dłońmi niczym masaż kiełbasę. Kotlety mielone muszą być bardzo dobrze wyrobione. No i to jest też jeszcze jeden sekret ich właściwego przyrządzenia. Już teraz widzę, że masa na kotlety ma odpowiednią konsystencję, także nic więcej tutaj nie trzeba. No i już masa na kotlety jest bardzo dobrze wyrobiona. Ja zawsze teraz odstawiam ją jeszcze na jakieś 10 minut, po to, aby ona się nieco związała. Później dużo łatwiej formuje się kotlety. No to bierzemy się za formowanie kotletów. Ja mam tutaj dwie miseczki. W tej jest zwykła woda. Za chwilę pokażę Wam, do czego będzie mi ona potrzebna. W tej drugiej jest bułka tarta. Obtoczę w niej już uformowane kotlety, dzięki czemu będą one potem fajnie chrupać. No a wodę potrzebuję do tego, żeby sobie zwilżyć nią dłonie. No i dzięki temu zobaczycie za chwilkę, że kotlety w sposób momentalny ładnie się lepią. W ogóle to mięso nie przywiera do dłoni i powstaje nam piękny, zgrabny, płaski kotlecik. Czysto i sprawnie. Teraz obtaczam go w bułce tartej. Jeszcze raz delikatnie przyklepuję. No i w tej formie kotlet mielony nadaje się już do położenia na rozgrzany tłuszcz. To samo robię z pozostałą masą. Zobaczymy, ile wyjdzie nam z tego kotletów mielonych. No i spójrzcie tylko, z tej ilości składników, a więc niecałego kilograma mięsa, wyszło mi aż 9 niewielkich kotletów mielonych. Na patelni rozgrzewam teraz olej roślinny. Oczywiście kotlety mielone można smażyć również na smalcu. No i teraz po kolei wykładam tutaj moje kotlety. Na jeden raz tyle, ile zmieści się na patelnię. Kotlety smażę z każdej strony przez kilka minut, około 3-4 minut, aż one ładnie się zrumienią. Natomiast nie może to się stać zbyt szybko, ponieważ wtedy po prostu temperatura nie zdąży dotrzeć do środka, no i one w środku mogą pozostać surowe. Także 3-4 minuty z każdej strony do zrumienienia na ciemnozłoty kolor. To już jest ten moment, mogę odwrócić kotlety. Piękny rumiany kolor, o to właśnie chodziło.
No i mamy efekt naszego dzisiejszego gotowania. Cały talerz pięknych, rumianych kotletów mielonych. Zobaczcie tylko, jak mięciutkie są te kotlety, wręcz puszyste, one się uginają pod naciskiem palca. No a w środku przekroję jednego z nich, aby pokazać Wam również to, jak bardzo soczyste są one, gdy nacisnę tutaj, patrzcie, wręcz wypływają z nich te mięsne, aromatyczne soki, no ale to jeszcze nic w porównaniu do tego, jak one smakują. A smakują doskonale. Według mnie najlepszy przepis na kotlety mielone. No ale o tym musicie przekonać się sami. Wypróbujcie ten przepis.